Aloha kochani, witam Was Rzecznik Prasowy Play, Marcin Gruszka. Kolejna recenzja. Dzisiaj będziemy mówić o Xiaomi. O tym, dlaczego Xiaomi jest lepsze, a poważnie o konkretnym e, modelu. E, boję się nagrywać tą recenzję, ponieważ mój kamerzysta, montażysta Bartoś jest tak naprawdę ma na drugie nosacz, więc będzie mnóstwo tutaj przerywników. Przetrwajcie to, bo na końcu będzie konkurs i będziecie mogli wygrać Xiaomi Redmi siedem. Być może oglądaliście taki mój film, w którym podsumowuję najlepiej sprzedające się telefony w dwa tysiące osiemnastym roku. Powiedzmy, gdzieś tutaj będzie link do tego filmu. E, to ta lista zawierała bardzo tanie urządzenia, takie popularne urządzenia, które sprzedały się w bardzo, bardzo dużych ilościach. I podejrzewam, śmiem twierdzić, że Xiaomi Redmi siedem jest takim murowanym kandydatem do tego, żeby na tej liście się znaleźć w przyszłym roku. Kupiliśmy wagony tego telefonu i mam nadzieję, że będziecie go chętnie kupować. A moim zdaniem, jeżeli ktoś ma ograniczony budżet, to naprawdę bardzo, bardzo warto. Właśnie, czy to jest telefon budżetowy? Moim zdaniem cała marka Xiaomi jest tak budżetowa, że ten telefon Redmi siedem to tak naprawdę taka tanioszka. Spójrzmy zresztą na cenę, ile on kosztuje w Play.
Wow!
Na Redmi siedem przesiadłem się z flagowca, z absolutnie topowego flagowca, więc należało się spodziewać, że po prostu e, to będzie jak zderzenie ze ścianą. Otóż aż tak źle nie jest. Oczywiście widać kolosalną różnicę najpierw na ekranie, bo ten ekran jest duży i to jest fajne, bo to jest sześć przecinek dwadzieścia sześć cali, ale jest to tylko H D, tylko H D. Dla wielu osób to jest to zupełnie wystarczające, aż H D. Drugą, a w zasadzie nie, pierwszą albo główną zaletą tego smartfona jest olbrzymia bateria. cztery tysiące miliamperogodzin. Ja ten swój smartfon odłączyłem wczoraj o godzinie siódmej trzydzieści, jest teraz godzina piętnasta, szesnasta i mam dwadzieścia parę procent, więc półtora doby normalnego użycia z mailem, z social mediami, z dzwonieniem wytrzymało, więc jak na taki telefon to przecież bardzo dobrze. Ja, świeżak androidowy, skomentuję też nakładkę M I U I, nie wiem jak to się inaczej czyta, na Androida dziewiątego. Muszę powiedzieć, że po moich doświadczeniach z Samsungiem, z Huawei'em i teraz Xiaomi, Xiaomi ląduje na miejscu drugim. Podoba mi się to. To jest taki płaski, płaskie dwa D, całkiem fajnie to wygląda. Gesty yy, proste. E, radziłem sobie z tym telefonem przez te dwa dni. Dwa słowa o aparatach. Aparat przedni do selfie, osiem megapikseli. Zobaczcie, jakie piękne zdjęcia robi, jaki piękny efekt bokeh. Aparat główny, dwa obiektywy, ten podstawowy dwanaście megapikseli, drugi wspierający chyba efekt głębi, dwa megapiksele, e, też całkiem nieźle.
Do czasu, kiedy nie jest ciemno, bo kiedy jest ciemno, to jest słabo. Może dlatego, że dużo czasu spędziłem z Huawei P trzydzieści Pro i wszystkie smartfony radzą sobie dla mnie teraz słabo, jak jest ciemno. Ale rzeczywiście Redmi siedem nie jest stworzony do zdjęć nocnych, nie ma żadnego nocnego trybu. Na pewno część z Was ucieszy się, tych, te osoby, które e, lubią się bawić trochę fotografią, że jest tryb Pro w takim tanim aparacie. To nie jest takie oczywiste. Możecie tam sobie wszystko ustawić. I S O, e, balans bieli i inne różne rzeczy, które, na których się nie znam. I być może zdjęcia wtedy będą wychodzić jeszcze lepiej. Kilka drobiazgów, czytnik linii papilarnych umiejscowiony na pleckach sprawuje się zaskakująco dobrze. E, możecie do Redmi siedem zapakować aż dwie simki, nie wiem po co, ale niektórzy pakują, i jeszcze kartę, kartę pamięci, naprawdę spory slot. Ładujemy mikro U S B, no to trochę takie, takie zaskoczenie, no ale z drugiej strony to jest telefon z kategorii tanioszka. Na koniec obiecany konkurs, mam do rozdania jedną sztukę Redmi siedem nowiuteńką. Co trzeba zrobić? Trzeba najpierw zlajkować ten film, trzeba dać suba, bardzo proszę,
Bardzo proszę.
bardzo proszę. I w tym momencie możecie pisać w komentarzu, za co kochacie, lubicie Xiaomi, dlaczego Xiaomi jest lepsze. Będę czekał na wasze odpowiedzi, będę je zbierał dokładnie przez tydzień. Po tygodniu akurat będzie mniej więcej długi weekend majowy. Poczytam sobie te odpowiedzi i tuż po długim weekendzie majowym na pewno Redmi siedem nowiuteńkie do mnie dotrą i będę je pakował i wam wysyłał. Czyli pamiętajcie, like, komentarz i sub. Bardzo dziękuję, do widzenia Państwu.
Na nagrywki, a tu gruszki na wierzbie.